Ja tutaj jeszcze widzę taką dużą choinkę, którą zrobię sama na pniu, ale gałązek mi brakło.
Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begins to stop. Rocking around the winter tree, let the joyful laughter ring. Later we'll taste that apple pie and we'll raise our voices high. You will feel a gentle feeling when you hear voices.
What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now.
Jedni zajadają, a drudzy dopiero swojego pierwszego wycinają.
Właśnie myślę, co tu wyciąć.
Dzieci ci świnkę zrobiły. Foremką. Masz nawet takie rolnicze foremki. A mamy nawet traktor.
Jak zobaczyłem to pisemko, to miałem nadzieję, że zrobimy wspólnie jakieś małe śledztwo i będziemy szukać sprawcy po tych, po tych gratach.
Yeah, woke up this morning with a jump and a wiggle. My old kitchen floor started giggle, gig, giggle. Open up the door and it got even bigger.
Dętka,
The sound of my rocking little fridge, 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 shaking like a jigger, cooler than a winter, but the noise is getting bigger.
Bronx. Powiedzcie lepiej, co byście za taką patolę zrobili. Mamy trop.
Fridge, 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 swinging while you shimmer, rocking, rolling kitchen, making all the lights glimmer.
Szukamy właściciela. Caddy Smart. O panie.
Ice cubes dancing like a Broadway kick, milk bottle humming like a jukebox ticker.
Aiwa Function. Radio. Trop numer dwa.
I tap my feet and the beat gets quicker. Oh, baby, that's my fridge.
A jeszcze, jeszcze Ludwik się znalazł. Zadzwonimy, że my już po robocie jesteśmy. A dzień dobry, Bardowski Grzegorz z tej strony.
Dzwonię, dzwonię w sprawie takiego pisemka, które dostałem yy, o usunięcie jakichś tam odpadów na działce dzierżawionej i dzwonię, że już ogarnąłem temat. Tak, tak, tak. Nie, to jakieś, jakaś, jakaś stara, nie, to jest dosłownie jakaś takie śmieci, nie wiem, malutka lodóweczka taka i kilka takich jakichś plastików.
Spra- sprawca nieznaleziony. No, także my po robocie lecimy dalej. Żeby tylko takie problemy były, co?